Cuda. O, leży auto z drugiej strony. Naprawdę solidnie go puknęło. Trzeba bardzo uważać pod nogi, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Widocznie ktoś ma większe mieszkanie. Trochę większy metraż mu się zrobił. Dzisiaj nas trochę zrobił pan handlarz. No i muszę wam powiedzieć, że właśnie trafiłem na wypadek. Bardzo ciekawe rozwiązanie, bo <laughs> kierowcy jeżdżą tutaj naprawdę jak wariaci wręcz. Jest policja. O, proszę państwa. Po tej stronie, jak sami zobaczycie, coś się dzieje. Pan policjant idzie, to wolę kierować tak naprawdę. <clears throat> Zaraz mnie pewnie przepuszczą. Ale tworzą się trzy pasy mniej więcej. No i dzieją się tutaj naprawdę cuda.
مرحبا بكم مستمعينا الكرام إذاعة مدينة برنامجكم الأسري فضاء الأسرة.
O, leży auto z drugiej strony. Naprawdę solidnie go puknęło.
حنا معكم من دابا حتى المنتصف النهار. تحياتنا لكل الناس اللي غاديين للأعمال ديالهم، كنقول لهم بالتوفيق نردات البيوت والوليدات اللي مازال ما فاقوا، ولكن أيضا
Zobaczcie, może coś z tego wyjdzie. Okej. No, powiem tak, jeździ się tu naprawdę fajnie. Są pewne zasady. <laughs> Mówię pewne, bo to są nieco inne zasady niż u nas.
الجالية المغربية المقيمة بالخارج اللي كيتبعونا عبر موقعنا الإلكتروني
Natomiast kierowcy są kulturalni. No chyba że stoją w korku, wtedy dopiero się zaczyna wolna amerykanka.
صباح النور للجميع، مرحبا بكم.
Ale nie jest źle, nie ma się co bać. Przede wszystkim podstawowa rzecz, o której będę przypominał za każdym razem, kiedy będę mówił o jeżdżeniu marokańskimi drogami, należy stosować się do wszelkiego rodzaju ograniczeń prędkości. O tym trzeba pamiętać ze względu na to, że jest tu bardzo dużo policji, dużo radarów, mają całkiem niezły sprzęt. No i pilnują tego, bardzo mocno pilnują. W związku z tym pamiętajcie, jeżeli poruszacie się marokańskimi drogami, stosujcie się bezwzględnie do wszelkich ograniczeń prędkości. I mitem jest, że na znakach są jakieś dziwne znaczki. Nie, są normalne europejskie cyfry, które oznaczają, ile można jechać. I wtedy trzymajcie się zdecydowanie tej prędkości. Tutaj najciekawiej jest w momencie, kiedy przejeżdża się przez miejscowość, w której jest na przykład targ, bo tutaj prawdopodobnie przy głównej ulicy był właśnie targ. Ruch ograniczony do praktycznie 10-20 km na godzinę. Do tego często gdzieś tam policja stoi, pilnuje tego wszystkiego. No i muszę wam powiedzieć, że takie sytuacje,
هاد الشرموله هادي اللي كيكون فيها
jak na przykład taka, no to, że tak powiem, bywają. Facet załadowany, jak pewnie sami zauważyliście, sianem, z prawego pasa jedzie prosto na lewy. Nie jest to może nagminne. Tu nie chciałbym przesadzić, że tak się dzieje nagminnie, natomiast w miejscowościach zdarza się czasami taka właśnie sytuacja.
I tu znów będzie wiało i będę łamał sobie język, bo każdy wymawia nazwę tej miejscowości inaczej. As Savira, Essaouira. Tak czy inaczej zobaczycie podpis pod tym filmem. Drodzy moi, trafiłem w miejsce, które jest naprawdę niesamowite. Jestem tu już po raz drugi i wracam tu bardzo chętnie. Co prawda może trochę komercyjna miejscowość, ale niesamowicie urokliwa. Port morski, port oceaniczny właściwie. Do tego jeszcze przepiękna Mdina, którą jeszcze Wam dzisiaj pokażę. No miejsce naprawdę urocze, przeurocze powiedziałbym, z niesamowitym klimatem, no i dużo mniejszą agresją chciałbym powiedzieć, w cudzysłowie oczywiście agresją ze strony kupujących. Tu nikt nie będzie Was na siłę wciągał na stoisko. Tutaj ludzie zdecydowanie zapraszają, zachęcają, no i powodują, że to miejsce staje się niesamowite. W takim razie rozpoczynamy. Takie małe rybackie miasto położone za murami Mediny. Oczywiście ono później się rozwijało, także nie ma się co spodziewać, że jest aż tak bardzo malutkie. Ale wygląda to naprawdę cudownie. W tej chwili łażę sobie po miejscu, gdzie w ubiegłym roku zupełnie nie można było połazić. Było po prostu zbyt dużo wody. Zresztą jeżeli macie ochotę, to Wam podlinkuję z tej strony. Będzie link do filmu, który nagrywałem właśnie tutaj, mój pierwszy kontakt z oceanem. Tutaj skały przy okazji. Naprawdę przepiękne, zobaczcie. Przy okazji przydaje się moje nowe marokańskie ubranie. Trzeba bardzo uważać pod nogi, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Ale rzeczywiście tu trzeba poświęcić dłuższy czas tak naprawdę po to, żeby sobie pochodzić, po to, żeby odtajać trochę, po to, żeby złapać energię, no i zobaczyć przede wszystkim, jaką wielką siłę ma ocean. Ocean naprawdę potrafi zaskoczyć. Mnie w ubiegłym roku zaskoczył naprawdę na maksa i stwierdziłem w pewnym momencie, bo w mordę, to morze, to morze, to morze. A ocean to ocean. Zobaczcie, za moimi plecami w tej chwili. Widać fale. Wygląda to kozacko. Ja muszę ochraniać mikrofon, żeby nie za bardzo wiało, ale i tak wieje. Dobra, to zapraszam do oglądania w takim razie.
No jak na miasto portowe przystało, oczywiście jest również targ rybny, na którym możecie kupić dosłownie wszystko. Ostrygi, no i tu się chciałem wykazać, więcej ryb nie znam. No pewnie jakieś morskie i to bardzo smaczne, zresztą można je pewnie kupić tutaj w okolicznych barach, ale muszę przyznać, że zapach może nie jest najfantastyczniejszy, ale sam klimat, który tutaj panuje, ci ludzie, ci rolnicy, mówię rolnicy, ci rybacy, no i kupujący również tworzą taką niesamowitą otoczkę i niesamowitą atmosferę. To są właśnie te boczne, magiczne uliczki, po których tak zawsze was zachęcam, abyście chodzili. Niesamowite kolory, niesamowity klimat. Zresztą ja dzisiaj będę bardzo często używał tego stwierdzenia, że coś jest niesamowite, bo to miejsce jest magiczne. Tutaj bardzo chętnie za każdym razem powracam, bardzo chętnie za każdym razem pokazuję i oglądam, i odwiedzam. Słuchajcie, tutaj na każdym kroku znajduje się coś, co powoduje, że jakby to powiedzieć, może robi się magicznie, że czas jakby cofał się i to niezłe parę, paręnaście lub nawet parędziesiąt lat. Zapytacie, czym w takim razie różni się Marrakesz od As Saviry? Tym, że tu jest sielankowo, tu jest delikatnie, tu jest subtelnie, tu jest ładnie, tu jest ciepło, tu jest bezpiecznie, tu jest miło, no długo mam jeszcze wymieniać. Naprawdę, to miejsce jest zupełnie inne i myślę sobie, że tutaj naprawdę warto spędzić co najmniej jedną noc. Mówię co najmniej, bo warto zobaczyć zachód słońca nad oceanem. On jest przepiękny, ale o tym jeszcze później. Na razie zwiedzamy.
To teraz wyobraźcie sobie, że spacerujecie, idziecie uliczką, a tu nagle, i proszę bardzo, mam 1,88 m, niestety schylić się muszę, albo na szczęście, bo to robi swój klimat. Widocznie ktoś ma większe mieszkanie, trochę większy metraż mu się zrobił. No, ale takie właśnie rzeczy w tym mieście. Ja będę używał stwierdzenia w tym mieście, bo As Savira, Essaouira, różne, różne naprawdę opcje słyszałem, a nie chciałbym kaleczyć tego za bardzo. W tym mieście, w tym miejscu jest takich zaskakujących sytuacji dosyć sporo. Jak sami widzicie, uliczki węższe, szersze, jaśniejsze, ciemniejsze, domy naprawdę bardzo różnorodne, co zresztą chciałbym wam w międzyczasie pokazywać. No i klimat jest niesamowity. Fakt, jest bardzo dużo ludzi, no ale tutaj nie ma chyba innego wyjścia, bo miejsce jest przeurocze. Tylko nie wszyscy tu zostają na noc, o czym już wspominałem. No jakżeż ładnie. Dzisiaj naprawdę bardzo stylowy pokoik. Co prawda trochę już bałaganu myślałem, że nie nagrywa. Trochę bałaganu już zrobiliśmy, ale to co? Zobaczcie, wszystko ładnie, pięknie wygląda, prawda? Rzeźbione drzwi, do tego łóżko bardzo wygodne, fajne. No, wszystko wygląda bardzo ciekawie. Warunki dzisiaj wreszcie są normalne. Czy będzie ciepło, zobaczymy. No, widok z okna, powiedzmy taki marokański. Dupy nie urywa, ale wygląda ładnie. No, myślę, że to będzie fajna noc. Tak naprawdę istnieje <laughs> prawdopodobieństwo, że zaraz będę uciekał. Chciałem wam pokazać, jak wygląda zachód słońca.
No i 5 minut za późno przyszedłem. Przy okazji jest przypływ, bardzo mocno wieje. Spróbuję się... Nie, no nie ma możliwości, żebym się jakkolwiek ustawił tak, żeby nie było słychać wiatru. Drodzy moi, Essaouira, przepiękne miejsce. No dałem się oczywiście zrobić przez handlarza, <clears throat> no ale okej. To może kiedy indziej opowiem, a niby taki byłem odważny. Mam nadzieję, że mnie zaraz nie zaleje. Panie i panowie, tak czy inaczej, miejsce naprawdę przecudowne. Warto tutaj przyjechać, warto zobaczyć ocean, warto zobaczyć tą moc, którą jeszcze przez chwilę zaraz będziecie mogli obejrzeć w tym filmie. No i co tutaj dużo mówić? Na pewno jest dużo fajniejszy niż Marrakesz. As Savira, Essaouira, nazw naprawdę wiele, o tym mówiłem już na samym początku, że ciężko to ogarnąć. No dobrze, no dałem się zrobić, no dałem dupy i dzisiaj nas trochę zrobił pan handlarz na szaro, pociągnął nas na trochę pieniędzy, może nie jakieś wielkie, ale sam fakt, że udało mu się to zrobić wręcz popisowo. I na tym na dzisiaj koniec. A, no przy okazji, może jeżeli ktoś miałby ochotę na ciąg dalszy, to pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie również o łapkach, najlepiej w górę. Jeżeli macie jakieś pytania w komentarzach, możecie je zadawać, chętnie na nie odpowiem. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia już za kilka chwil w kolejnym vlogu z Maroko.